Polki, Polacy. Osoby tutejsze po operacji korekty płci. Przerażeni i nieludzko spokojni. Brodacy. Przyszedł czas, żeby powiedzieć o kłamstwie. O tym, co z nami robi, jak zmienia świat wokół nas i rujnuje nam życie. Naszym państwem kieruje, bo przecież nie rządzi, notoryczny kłamca. Dwukrotnie skazany za to przez sąd. Kłamią też podlegli mu ministrowie. Codziennie kąpią nas w morzu kłamstwa. Myślicie, że z tej kąpieli wychodzimy bez szwanku? Wprost przeciwnie. Żeby nie utonąć, obniżamy nasze pragnienie prawdy. Sami je w sobie tłumimy. Wzruszamy ramionami, machamy ręką. Albo mówimy, że oni wszyscy są tacy sami. Ale przecież bez pewności, co jest prawdą, tracimy własną pewność siebie. I zalęknieni podejrzliwie przypatrujemy się sobie nawzajem. Na końcu wszyscy się od siebie nawzajem odwrócimy. Każdy będzie sam. Namawiam do szukania prawdy. To antidotum na nadchodzącą epidemię samotności. Ratujmy się. A Morawiecki? On jest już nie do uratowania. Drodzy moi, kiedy prezes Kaczyński nienawistnie obrzuca Tuska zdrajcą narodu, ryżym, rzuca się w oczy napis przed jego mikrofonem: z miłości do Polski. Więc można aż tak kochać, że aż nienawidzić. To miłość toksyczna, z elementami przemocy werbalnej i psychicznej. Apeluję do policji. Załóżcie mu niebieską kartę. A jako mózg państwa przypominam. Ojczyzna myśli. Ojczyzna wie. To tyle. Dziękuję za odwagę.